Z tej strony Słomiany. I dzisiaj chciałbym zrecenzować dla Was ostatni tom serii Doubt. Tak wygląda on z przodu. Tak z tyłu. Dobra, co mogę powiedzieć o tym tomie? Otóż w tym tomie poznajemy wszystkie motywy, którymi kierował się Wilk. Dlaczego zorganizował całą tę grę. Jeżeli chodzi o uczestników, to poznajemy ich przeszłość, <clears throat> ich w pewnym sensie grzechy. Dlaczego ich postępowanie zwróciło uwagę Wilka, dlaczego w ogóle wybrał ich do tej gry. Jeżeli chodzi o podsumowanie, to jest ono dość zaskakujące. W pewnym sensie postępowanie Wilka nie było wystarczająco zrozumiałe, ponieważ w końcu nikt nie zasługuje po prostu na śmierć. I według mnie, jeżeli chodzi o to, to postępowanie Wilka w tym sensie, w tym aspekcie było przesadzone. Jeżeli chodzi o ten tom, to ma on najmniej akcji ze wszystkich. Otóż jest to już ostateczne pożegnanie z Doubtem, aczkolwiek zakończenie stwarza możliwość kontynuacji i autor z tego skorzystał. Wynikiem czego jest Judge, ale to już nie będę o tym nic mówił, bo to jest odrębna historia, odrębni bohaterowie. Co jeszcze mogę powiedzieć? No, seria zachowuje napięcie do ostatniej chwili, do ostatniej strony. No, jest to najgrubszy tom ze wszystkich, ponieważ, no mówię, to jest podsumowanie, więc jeżeli chodzi o kolorowe strony, jest ich tyle samo, ile w tomie pierwszym, czyli 4. W tym tomie też nie są takie złe. To jest pierwsza strona. Dobra, zdejmę obwolutę. Tak. Właściwie to są dwie strony, ale tak naprawdę to jest, można uznać ją jako jedną. No i ostatnia. O tak. To już nie zasłonię, bo to jest spoiler. O tak. Tak wygląda. Dobra. Czyli tak jak z tyłu, jak sobie widzicie. Dobra. Co jeszcze mogę powiedzieć o tym tomie? Może nawiążę do pozostałych. Pewne rzeczy z tych, co obstawiałem, się nie sprawdziły. Pewne rzeczy w ogóle nie były wspomniane, a niektóre się sprawdziły. Jeżeli chodzi o niektóre słowa, które padały w poprzednich tomach, one mają głębszy sens, który dopiero teraz dostrzegamy w tym tomie. Co tu jeszcze mogę powiedzieć? Myślę, że cała ta historia jest świetnie zrobiona. Autor mnie w żaden sposób nie zawiódł, mam nadzieję, że też i was. Muszę powiedzieć, że Wilk był jest dość szaloną osobą, ponieważ no może podczas czytania tomu sami to zauważycie, że jego tok rozumowania, jego słowa, jego czyny nie były normalne. Jest w nim akcja, aczkolwiek jest jej mniej niż w poprzednich tomach.
Dobra, to było na tyle, jeżeli chodzi o ogólną recenzję. Teraz przejdę do przemyśleń, które będą zawierały spoilery, także jeżeli nie czytaliście tomu, to wyłączcie ten film. Czyli tak, Rei okazał się wilkiem, tak jak sami wiecie, że tak obstawiałem. Jeżeli chodzi o jej wyjaśnienie całej tej sprawy związanej z grą, z jej postępowaniem, to myślę, że nie jest ono zrozumiałe, tak jak już wspomniałem w ogólnej recenzji. Muszę powiedzieć, że Rei okazała się osobą, która była dość szalona, aczkolwiek kiedy się wypowiadała i wyjaśniała to wszystkiego, to nie można było zauważyć tej manii czy obłąkania. Myślę, iż te doświadczenia, te przeżycia, które doświadczyła, ukształtowały jej psychikę i popchnęły ją właśnie do takich czynów. Myślę, że bardzo nienawidziła ludzi, ponieważ przez to żyła pod presją i również jej rodzice bardzo mocno to doświadczyli. Kierowała się tak naprawdę zdaniem, które padło w trzecim tomie, a na które nie zwróciliśmy zbytniej uwagi, dla tych, których kocham. I tak naprawdę to wyjaśnienie jest proste. Zrobiła to dla swoich rodziców, chciała w ten sposób pomścić ich śmierć. Jeżeli chodzi o Mitsuki, to szkoda mi jej, ponieważ była ona narzędziem w ręku Rei. To nie możemy jej winić, ponieważ była pod wpływem hipnozy, którą nałożyła na nią Rei. Jeżeli chodzi o pozostałych bohaterów, to myślę, że Yu był dość... no był bardzo nieświadomy tego wszystkiego, tak samo jak wszyscy. Aczkolwiek on chciał zaprzyjaźnić się na samym początku z Rei i myślę, iż wstrząsnęło nim to bardzo mocno, iż właśnie to ta osoba jest wilkiem i w sumie Rei była bardzo niepozorną osobą i dlatego mocno go to zaskoczyło. Jeżeli chodzi o pozostałych, to bardzo mi ich szkoda, ponieważ mimo wszystko nie powinni oni umrzeć. I nawet jeżeli nie poznaliśmy zbytnio ich historii, to ich po prostu polubiłem. Myślę, że Eiji był bardzo fajną osobą. Yu też polubiłem, mimo iż momentami jego postępowanie nie było w ogóle zrozumiałe. To, co mnie zdziwiło w ostatnim tomie, to to, iż Rei zadzwoniła po policję, żeby wydostała Yu i Hajime oraz Mitsuki z tego budynku. Ogólnie oceniam serię bardzo dobrze i polecam każdemu, kto lubi takie historie. No i to było na tyle. Jeżeli recenzja Wam się podobała, to oceniajcie ją na plus, komentujcie oraz subskrybujcie mój kanał. Dobra, to było na tyle. Dzięki, na razie.